Cześć, witajcie, Przemek Słomski, Mennica 79 Element. Mam dla Was takiego dzisiaj króciutkiego szorcika z aktualizacjami. Przede wszystkim jest temat konkursu, który był zorganizowany w czasie wywiadu z Szymonem Kurowskim z Germania Mint. Mamy laureata tego konkursu. Wybraliśmy osobę o pseudonimie Paweł Żarowiak 6799, który napisał: chętnie kolekcjonowałbym serię personifikacji zwierząt mocy, tur, wilk, niedźwiedź, list, puchacz. Oczywiście w jakości i innowacyjności Germania Mint. Dziękuję za wywiad, pozdrawiam serdecznie. Także do tej osoby się zaraz odzywamy i zorganizujemy wysyłkę. No, zbliża się powoli jesień, dużymi krokami, także mam taką prośbę do Was, jakbyście mogli w komentarzu napisać, jakiej promocji byście oczekiwali z okazji Black Friday. Napiszcie, co chcielibyście, żeby w tej promocji było, czy jakieś wybrane produkty, czy wszystkie, na jakich zasadach, jaki to miałby być upust. No, czekam na Wasze propozycje, coś może wybierzemy z tego. No i trzeci temat. Pojawił się bardzo ciekawy filmik na YouTubie, w którym jakiś użytkownik dzielił się wrażeniami ze sprzedaży w firmie Mennica 79 Element. Ten użytkownik jest bardzo zadowolony, to jest długi materiał. Myślę, że warto, żebyście się z tym zapoznali. Link dam w opisie, popatrzcie sobie. No i tak, no jesteśmy po prostu liderem rynku, mamy doskonałe warunki skupu i sprzedaży. Towar wysyłamy w ciągu kilku dni, płatność za skup praktycznie robimy natychmiast, tego samego dnia lub następnego. Także zachęcamy do korzystania z naszych usług i tyle. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.